Zadanie osiemnaste. Będzie mi miło, jak dodasz łapkę w górę pod tym filmem. I jeżeli potrzebujesz właśnie takich filmów dotyczących matematyki, wybierasz się do szkoły średniej, to zasubskrybuj kanał, będziesz powiadomiany o filmikach, które dodam. No i mam nadzieję, które pomogą Ci właśnie w nauce matematyki. W czworokącie A B C D o polu czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych przekątna A C ma długość osiem i dzieli ten czworokąt na dwa trójkąty A B C i A C D. Zobacz rysunek. Wysokość trójkąta A C D, A C D poprowadzona z wierzchołka D do prostej A C jest równa dwa centymetry. No to jeżeli wysokość, no to wysokość musi być poprowadzona pod kątem prostym, tak? To już od razu sobie tu zaznaczę, że to ma dwa centymetry. No dobra. Oblicz wysokość trójkąta A B C poprowadzoną z wierzchołka B do prostej A C. Dobra, no to zaznaczamy sobie tutaj tę wysokość. O, pod kątem prostym. Dobrze, w czworokącie o polu czterdzieści osiem, czyli mamy pole tego czworokąta. Ym, to jest jakiś czworokąt, nie mamy wzoru na, na pole tego czworokąta, tak? No bo to jest jakiś taki nieregularny, ale wiemy, że on się składa z dwóch trójkątów, czyli na pewno pole tego czworokąta będzie yy, równe polu pierwszego trójkąta plus pole drugiego trójkąta. No i zauważ, że w zasadzie tę długość mamy, bo to jest osiem, czyli pole tego pierwszego trójkąta mogę już policzyć. I po co mi ono będzie? No, jeżeli od pola czterdzieści osiem odejmę pole tego trójkąta A C D, no to zostanie mi pole trójkąta A B C, z którego będę mogła policzyć wysokość. Zaraz wszystko zobaczysz. No dobrze, no to policzmy pole trójkąta pierwszego. Może ja go zaznaczę tak na niebiesko, że on jest tutaj. O, w ten sposób, czyli pole pierwszego trójkąta to jest A razy H na dwa. Koniecznie musisz te wzory znać na pamięć, tak? Przed egzaminem ósmoklasisty. Dobra, czyli tak, zawsze to jest bok i do niego wysokość. Do niego to znaczy, że ta wysokość musi iść z naprzeciwległego wierzchołka pod kątem prostym. I tak tu właśnie jest. Czyli podstawiam po prostu. Mam osiem razy dwa na dwa. Dwójki mi się tutaj fajnie skrócą, czyli pole tego pierwszego trójkąta to jest osiem centymetrów kwadratowych.
No dobra, no to w takim razie, jeżeli łączne pole pierwszego i drugiego trójkąta było równe czterdzieści osiem, no to w takim razie, jeśli pierwsze to osiem, drugie nie mamy, a łącznie to czterdzieści osiem, to w takim razie możemy policzyć pole drugiego, tak? Wystarczy, że tą ósemkę sobie odejmiemy. Czyli pole drugiego to jest czterdzieści osiem minus osiem, czyli to jest czterdzieści centymetrów kwadratowych. Ale my musimy obliczyć wysokość. Wysokość tego trójkąta. No to jego pole jest równe czterdzieści. A jego pole będziemy liczyć jako znowu a razy h przez dwa. No więc ja to wszystko napiszę, tak? Będziemy mieli, może tutaj na dole napiszę, mam dużo miejsca, pole drugie. Liczymy w ten sposób, że to jest znowu a razy h na dwa, czyli mamy czterdzieści, to się równa a to jest osiem, do niego wysokość to jest h, nie znam tej wysokości, czyli wpisuję jako niewiadomą, i na dwa. Oczywiście to mogę skrócić, czy jest jeden i cztery, czyli mam czterdzieści, to się równa cztery razy h. No przez jeden, czyli jedynki pisać już nie muszę. No i żeby policzyć h, muszę się pozbyć mnożenia przez cztery, czyli robię odwrotność do mnożenia, czyli dzielenie przez cztery. No tutaj ta czwórka prawie jak h wygląda. <laughs> No powinna może tutaj jakoś to h inaczej pisać. Tak się też zdarza, dlatego na matematyce staraj się bardzo wyraźnie pisać, bo znam takie przypadki, że gdzieś na egzaminie ktoś napisał właśnie tą czwórkę podobnie jak h albo dwójkę, jak coś tam innego i no nie mógł się połapać tym wszystkim albo zrobił przez to źle. No dobra, no to jak podzielimy czterdzieści na cztery, to mamy dziesięć, to się równa h, czyli h ma dziesięć i tutaj przydałoby się jeszcze tą jednostkę napisać. Jak wszędzie były jednostki, to w odpowiedzi też powinna jednostka być, czyli tu mamy dziesięć centymetrów już bez kwadratu, tak? Bo to już nie jest pole, to jest długość wysokości. Mam nadzieję, że zadanko zrobiłeś dobrze, albo umiałbyś je zrobić, gdybyś to Ty pisał ten egzamin. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia.